Siema widzowie. Dzisiejsze wyjście nie na ryby. W poszukiwaniu poroży. Bo są już zrzuty. Szukamy. W tamtym roku udało mi się znaleźć jednego, ale to we Wrocławiu jak byłem. Teraz gdzieś indziej szukam. Nie będę mówił gdzie. <laughs> Zobaczymy, czy coś się uda znaleźć. Mam nadzieję, że się coś znajdzie. Ciężko, trzeba łazić po całych łąkach, lasach. Nie tak łatwo tego znaleźć. No zobaczymy. Trzeba mieć nadzieję. W tamtym roku takie duże, znaczy duże. No fajne takie już spore znalazłem. Zobaczymy teraz. <clears throat> Auć. Włączę kamerę, jak coś znajdę. Będziemy łazić i szukać. Godzina łażenia. I jest pierwsza zdobycz. Udało się. Trochę mały, ale jest fajny, spoko taki. Jest jeden, to szukamy teraz drugiego. Chodzę i szukamy między takim krzakach tutaj. Na łąkach. Na razie po łąkach chodzę do lasu. Na razie nie wchodzę. Po samym brzegu chodzę tej ścieżki. Wchodzić na pole, żeby zaraz z widłami ganiali. <laughs> Dobra. Trzeba szukać dalej. Mamy kolejne. Ten trochę mniejszy niż tamten. Dobry wynik dzisiaj. Akurat dwa się znalazło. Szukamy dalej. <laughs> Nie ma co do domu iść. Myślałem, że dzisiaj nic nie znajdę. A tu jednak się poszczęściło. Ciężko jest zauważyć tak w polach, jak się chodzi, bo kurde, wszystko takie samo.
Z kijkami jest bardzo łatwo pomylić, suchymi. Prawie identyczne. Dobra, szukamy, włączam kamerę, włączę, jak coś znajdę kolejnego. Kończymy na dziś, moi drodzy widzowie. Znalezisko z dzisiaj. Już wam pokazuję. Mamy dwa. Już więcej chyba nie znajdę już nic, to jadę do domu. Dzięki za oglądanie i na razie. Trzymajcie się.